Domowy test na witaminę D3. Jaki będę miał wynik przy wadze około 90 kg i dawkowaniu 4000 jednostek witaminy D3 dziennie? Na początku umyjcie sobie ręce, następnie szykujemy sobie kasetkę. Kasetkę otwieramy, wyciągamy test. Nakłuwacz działa w sposób dość prosty. Musimy zdjąć zabezpieczającą nakładkę. Nic nie musimy tutaj naciskać, przyciskać i tak dalej. Wystarczy, że przyłożymy mocno ten nakłuwacz do palca i dociśniemy. Widzimy, jest krew. No i teraz musimy palec troszkę pomasować, aby bardziej uwidocznić tą kroplę krwi. Uzupełniamy więcej. Pobraną krew aplikujemy do okienka z napisem S. Następnie dajemy rozpuszczalnik do okienka z literką B. Po uzupełnieniu płytki testowej zgodnie z instrukcją musimy odczekać równo 10 minut i możemy przechodzić do odczytania wyniku. Więc jak odczytujemy ten wynik? Musimy sobie wziąć test i przyłożyć go do tej oto karteczki i porównujemy kreseczki, jak one wyglądają. No wydaje mi się, że jestem w tym oto przedziale, co jest troszkę informacją dla mnie zaskakującą, gdyż stosuję 4000 jednostek witaminy D3 dziennie. Ten poziom witaminy D3 mam niestety poniżej normy, która mnie interesuje. Mój wynik dla mnie jest troszkę martwiący. Dajcie znać w komentarzach, czy kiedyś już robiliście takie testy, czy zażywacie witaminę D3. Jestem ciekawy waszego zdania, jestem ciekawy waszych opinii i jestem ciekawy waszych poziomów witaminy D3. Dajcie znać w komentarzach.